Słuchasz audycji A I Podcast o bieganiu. Jeśli interesuje Cię poszerzenie wiedzy o bieganiu, to zajrzyj na naszą stronę internetową w w w kropka akademia biegu kropka p l. Na naszej stronie stworzysz swój spersonalizowany plan treningowy. Pięć wcieleń biegacza według Gallowaya.
Wiesz, zaczynamy biegać z naprawdę przeróżnych powodów, prawda?
No tak, zdecydowanie.
Czasem to jest, nie wiem, chęć zrzucenia paru kilo, czasem po prostu lepsza kondycja, a są i tacy, co od razu marzą o maratonie.
Mhm.
I to jest fascynujące, że taka prosta, no prawie pierwotna aktywność, w końcu biegamy od zawsze, prawda? Wystarczy pomyśleć o, no nie wiem, przetrwaniu, komunikacji kiedyś, że ona dzisiaj przyciąga tylu ludzi.
Dokładnie.
W różnym wieku, z różnymi celami. Ale czy myślisz, że mimo tej całej różnorodności jest jakaś taka wspólna ścieżka dla biegaczy?
Hmm, dobre pytanie.
Czy zmienia się tylko, no wiesz, wydolność, tempo, dystans, czy może z czasem ewoluuje coś, coś głębszego w nas, w naszym podejściu?
Myślę, że właśnie o tym warto porozmawiać.
No właśnie. W dzisiejszym naszym zgłębieniu tematu chcemy się przyjrzeć takiej, myślę, fascynującej koncepcji ewolucji biegacza. Opisał ją Jeff Galloway, znany trener i autor.
Tak, to bardzo ciekawy model.
Mówi o pięciu wcieleniach biegacza. To takie etapy, przez które podobno wielu z nas przechodzi. I to nie jest tylko, wiesz, kwestia lepszych wyników,
Nie, nie, zdecydowanie nie tylko.
ale przede wszystkim jakaś taka transformacja mentalna, zmiana motywacji, no i perspektywy. Okej, to co? Rozpakujmy to.
Spróbujmy.
Spróbujmy zrozumieć, jak się zmienia to spojrzenie na bieganie i co nas napędza na każdym z tych etapów. Od tych pierwszych, nieśmiałych kroków, aż po taką, powiedzmy, pełną biegową dojrzałość.
Dobrze. A naszym punktem odniesienia będą materiały, które bazują na, no cóż, wieloletniej praktyce trenerskiej i obserwacji tysięcy, naprawdę tysięcy biegaczy.
Mhm.
To nie są tylko takie suche porady, wiesz, co robić na treningu, ale bardziej próba uchwycenia tej psychologicznej i fizjologicznej strony całej tej podróży. Galloway, no, on ma ogromne doświadczenie i stworzył model, który pozwala spojrzeć na to wszystko z szerszej perspektywy.
Czyli nie tylko jak biegać, ale też dlaczego i co się z nami dzieje.
Dokładnie tak. A celem tego naszego dzisiejszego omówienia jest właśnie, żebyśmy spróbowali dogłębnie zrozumieć te pięć etapów.
Po co?
No właśnie, po co?
Ano po to, że ta wiedza może rzucić zupełnie nowe światło na własne doświadczenia z bieganiem, może pomóc komuś zidentyfikować, wiesz, gdzie ja właściwie teraz jestem na tej ścieżce.
Rozumiem.
Albo zrozumieć jakieś przeszłe trudności, obecne wyzwania, a co chyba najważniejsze, może pozwolić tak bardziej świadomie kształtować swoją biegową przyszłość.
Czyli żeby czerpać z tego więcej.
Więcej satysfakcji. Tak. Satysfakcji, korzyści, no i żeby unikać tych pułapek, frustracji, wypalenia, bo one niestety mogą czaić się na każdym kroku tej drogi.
Dokładnie. Te materiały, o których mówisz, bardzo mocno podkreślają, że ten postęp w bieganiu to nie jest tylko kwestia, wiesz, dobrego planu treningowego.
Oj nie.
To jest złożony proces. Wymaga równowagi między, no, zdobywaniem wiedzy, a takim dojrzewaniem wewnętrznym, lepszym poznawaniem siebie.
Mhm.
I co ciekawe, ta droga rzadko kiedy jest taka prosta, liniowa, jak strzała do celu. Często ten prawdziwy przełom, taki skok na wyższy poziom świadomości biegowej, on następuje dopiero po jakimś kryzysie.
Tak, po momencie zwątpienia.
Tak, który zmusza nas do zmiany perspektywy, do zastanowienia się.
I wiesz, właśnie to jest fascynujące, że te etapy Gallowaya, one opisują nie tyle zmianę tempa na kilometr, chociaż to też jest ważne, ale przede wszystkim ewolucję mentalną i emocjonalną.
Jasne.
Mówimy o tym, dlaczego biegamy, co nas motywuje, co sprawia radość, a co frustruje na różnych etapach.
Czyli psychologia biegania.
W dużej mierze tak. Zrozumienie tej dynamiki to jest klucz, żeby optymalizować korzyści te zdrowotne, psychiczne i minimalizować ryzyko kontuzji, przetrenowania, no i, co równie ważne, utraty tej pierwotnej radości z biegania.
Dobra, to zacznijmy od początku. Etap pierwszy, początkujący. Ten, kto dopiero stawia pierwsze kroki.
Ten najtrudniejszy moment często.
Tak mi się wydaje. To jest taki moment fundamentalnego przełamania, prawda? Trzeba stawić czoła tej nowości, niepewności, potencjalnym trudnościom fizycznym, a czasem nawet, wiesz, sceptycyzmowi czy żartom otoczenia.
Mhm.
Po co ci to?
Znamy to.
Źródła opisują to jako taką walkę z grawitacją dotychczasowego stylu życia, z tą swojskością świata bez regularnej aktywności. Pamiętamy z fizyki zasadę bezwładności, nie? Ciało w spoczynku dąży do pozostania w spoczynku.
He, dobre porównanie.
No, tu działa podobny mechanizm. Psychologiczny i fizjologiczny. Ten pierwszy krok to jest świadome przełamanie tej bezwładności. Wyjście ze strefy komfortu kanapy.
I to jest ten moment konfrontacji. Nie tylko z fizycznymi ograniczeniami, wiesz, zadyszka, ból mięśni, zmęczenie, ale też z samym sobą.
Tak.
Trzeba znaleźć czas w grafiku, który często jest napięty, znaleźć energię po pracy, przeorganizować nawyki. To wymaga determinacji, nie ma co ukrywać.
Mhm.
I tu pojawia się to pierwsze bardzo poważne ryzyko. Materiały Gallowaya jasno wskazują, że właśnie te początkowe trudności, ból, dyskomfort, brak takiej natychmiastowej nagrody, rezygnuje. Już po kilku tygodniach. Po prostu nigdy nie udaje im się przejść przez tę, no, często nieprzyjemną fazę adaptacji organizmu.
Poddają się, zanim to bieganie zdąży się stać czymś fajnym.
Tak, zanim ma szansę stać się przyjemnością.
To ciekawe, co mówisz o tej fazie adaptacji, a czy te materiały jakoś sugerują, dlaczego ona jest taka trudna? Czy to tylko kwestia słabej kondycji, czy, czy jest w tym coś więcej?
To jest złożony proces. Oczywiście kondycja fizyczna gra rolę. Układ krążenia, oddechowy, mięśnie ścięgna, stawy. To wszystko musi się przyzwyczaić do nowego obciążenia. Stąd te bóle, ta zadyszka na początku.
Jasne.
Ale równie ważny jest ten aspekt mentalny. Musimy nauczyć się tolerować pewien dyskomfort, przełamać ten wewnętrzny opór przed wysiłkiem, zbudować nową rutynę. To jest walka z nawykami i często z takim negatywnym dialogiem wewnętrznym, wiesz. Nie dam rady, to nie dla mnie.
Mhm.
Pokonanie tego etapu to nie jest tylko trening ciała, to jest też trening charakteru.
Rozumiem. No dobrze, ale załóżmy, że komuś uda się przetrwać tę początkową burzę. Co dalej? Co się dzieje, gdy bieganie przestaje być już tylko walką?
No właśnie, co dalej?
Wtedy, jak sugerują te materiały, możemy wejść w drugi etap – entuzjasta.
A, to jest piękny etap.
Prawda. To jest ten moment, gdy bieganie zaczyna sprawiać taką autentyczną przyjemność. Biegamy, bo po prostu lubimy, dla zdrowia, dla relaksu, dla kontaktu z naturą, dla endorfin.
Tak, czysta radość.
Rzadko na tym etapie myślimy o jakimś śrubowaniu wyników czy skomplikowanych planach. Liczy się sama radość z ruchu, ta spontaniczność, poczucie wolności. No piękny etap, pełen pozytywnej energii.
Piękny, ale... I tu uwaga, potencjalnie zdradliwy.
O!
I tutaj robi się naprawdę ciekawie, bo właśnie ten taki nieokiełznany entuzjazm, połączony z brakiem doświadczenia i wiedzy, może stać się pułapką.
Czyli zbyt duży entuzjazm szkodzi?
Może szkodzić. Entuzjasta, jak czytamy, często chłonie porady zewsząd, od bardziej doświadczonych znajomych, z kolorowych magazynów, z internetu.
No tak, szukamy informacji.
Jasne. Problem w tym, że te rady czy te gotowe plany treningowe, one rzadko kiedy są idealnie dopasowane do jego indywidualnych możliwości, potrzeb, historii kontuzji, stylu życia. To często są plany stworzone dla kogoś innego.
Dla kogoś bardziej zaawansowanego może.
Na przykład. Albo o innej budowie ciała, innych celach.
Czyli ten entuzjazm może prowadzić do błędów. Jakich konkretnie?
Najczęściej chyba prowadzi do zbyt szybkiego zwiększania obciążeń, dystansu albo intensywności.
Entuzjasta czuje się dobrze, ma energię, myśli, ach, mogę więcej, mogę szybciej.
Ignoruje sygnały od ciała.
Dokładnie. Ignoruje te subtelne sygnały ostrzegawcze, może też bezkrytycznie stosować jakieś techniki czy ćwiczenia, które po prostu nie są dla niego dobre. Jaki jest efekt?
<laughs> No domyślam się. Kontuzja.
Zamiast radości i postępów pojawia się frustracja, przemęczenie, a w najgorszym wypadku właśnie kontuzja. Galloway mocno podkreśla, że na tym etapie kluczowe jest znalezienie tej równowagi między entuzjazmem a rozsądkiem, stopniowe budowanie bazy i słuchanie własnego ciała, a nie tylko takie ślepe podążanie za modą czy cudzymi planami.
To brzmi logicznie. Entuzjazm jest super paliwem, ale potrzebny jest też dobry kierowca, żeby nie wpaść w poślizg.
Dokładnie tak.
No dobrze, załóżmy jednak, że entuzjaście udaje się uniknąć tych pułapek. Jego bieganie staje się coraz bardziej regularne, mądrzejsze. Co może być kolejnym krokiem w tej ewolucji?
Wtedy często
To często prowadzi nas do etapu trzeciego.
zawodnik.
O tak, etap rywalizacji.
Ten moment, kiedy ta czysta radość z biegania zaczyna się mieszać z takim pragnieniem sprawdzania się, rywalizacji. Czy to z innymi, czy z samym sobą, z zegarkiem.
Mhm. Zaczynamy zwracać większą uwagę na wyniki, na czasy, na miejsca na zawodach. Pojawiają się konkretne cele. Złamać jakąś barierę czasową, pokonać określony dystans, zdobyć medal.
Ego wchodzi do gry.
Tak, nasze ego wkracza na scenę i staje się takim potężnym motorem napędowym. Chcemy być szybsi, lepsi, pokonywać własne słabości, no i rywali.
I znowu, ten etap ma dwie strony medalu. Jest niezwykle ambiwalentny.
Czyli i dobry, i zły.
Można tak powiedzieć. Z jednej strony ta ambicja, chęć rywalizacji, one mogą nas pchać do niesamowitego rozwoju. Motywują do bardziej zdyscyplinowanego treningu, do przekraczania granic komfortu, do sięgania po więcej. Wielu biegaczy na tym etapie osiąga swoje życiowe rekordy.
To brzmi pozytywnie.
Tak, ale z drugiej strony pojawia się ogromne ryzyko. Te źródła Gallowaya bardzo mocno ostrzegają przed pułapką ego.
Pułapką ego.
Tak. Gdy cała nasza satysfakcja zaczyna zależeć wyłącznie od wyniku, od miejsca na mecie, od porównań z innymi, to bieganie może stać się źródłem potężnej frustracji.
Co masz dokładnie na myśli, mówiąc pułapka ego? Jak to się objawia w praktyce?
No objawia się tym, że porażka w osiągnięciu celu, gorszy czas, słabszy występ, przegrana z kimś, kogo chcieliśmy pokonać, potrafi zepsuć nie tylko humor po zawodach, ale całą radość z biegania.
Rozumiem.
Zaczynamy oceniać siebie przez pryzmat wyników.
Dobry bieg, jestem wartościowy, słaby bieg, jestem do niczego. To ego, które miało napędzać, zaczyna podcinać skrzydła.
Może prowadzić do przetrenowania.
Jak najbardziej. W pogoni za wynikiem ignorowania bólu, a nawet do takiej niezdrowej rywalizacji. Galloway podkreśla, że ego może całkowicie zepsuć satysfakcję i pozytywne nastawienie, które pierwotnie czerpaliśmy z samego aktu biegania. Zapominamy, dlaczego w ogóle zaczęliśmy biegać.
Czyli tracimy kontakt z tą pierwotną radością.
Dokładnie. I to rodzi takie fundamentalne pytanie. Co tak naprawdę daje nam radość w tej aktywności? Czy wyłącznie te cyferki na zegarku?
To jest bardzo ważne pytanie. I wydaje mi się, że odpowiedź na nie jest kluczem do przejścia na kolejny poziom. Jeśli uda nam się spojrzeć na swoje bieganie z trochę większym dystansem, poza ten pryzmat ego i wyników, możemy wkroczyć w etap czwarty.
Wtedy jest szansa.
Sportowiec.
Tak, to już jest znacznie dojrzalsze podejście.
Tutaj nacisk przesuwa się z tych pojedynczych, spektakularnych wyników na świadomy, stopniowy rozwój. Sportowiec zaczyna lepiej rozumieć mechanizmy treningu i reakcje własnego organizmu.
Akceptuje zmienność?
Tak, akceptuje fakt, że progres nie zawsze jest liniowy, że zdarzają się okresy stagnacji czy nawet regresu. Potrafi analizować swoje treningi, rewidować założenia, dostosowywać plany.
Mhm.
I co kluczowe, uczy się wyciągać takie konstruktywne wnioski z gorszych dni czy słabszych startów. Nie traktuje ich jako osobistej porażki, tylko jako cenną informację zwrotną, co poszło nie tak, czego się mogę nauczyć.
Dokładnie. Sportowiec staje się bardziej analityczny, ale też bardziej selektywny w przyswajaniu wiedzy. Jak czytamy w tych materiałach, czyta już tylko to, co ma dla niego praktyczną wartość.
Czyli nie łyka wszystkiego?
Nie, nie rzuca się na każdą nowinkę techniczną czy dietetyczną. Szuka rzetelnych informacji u zaufanych autorów, ekspertów, trenerów, ale zawsze filtruje je przez pryzmat własnych doświadczeń i celów. Już nie eksperymentuje na ślepo.
Mhm.
Jeśli połączymy to z szerszym obrazem, no to widzimy osobę, która świadomie zarządza swoim procesem treningowym. Rozumie zasady fizjologii, periodyzacji, regeneracji. To jest już zupełnie inny poziom.
A czy to oznacza, że taki sportowiec jest już całkowicie wolny od frustracji i tych pułapek ego, które charakteryzowały zawodnika? Czy to już taka oaza spokoju?
Nie do końca. Byłoby zbyt pięknie. Galloway zaznacza, że nawet na tym etapie zdarzają się potknięcia, chwilowe powroty do mentalności zawodnika.
Czyli stare nawyki wracają.
Czasem tak, sportowiec też może poczuć ukłucie zazdrości, widząc czyjś sukces, albo frustrację po niespodziewanie słabym biegu. Różnica polega na tym, że potrafi te emocje rozpoznać, zrozumieć ich źródło i nie pozwolić, by przejęły nad nim kontrolę.
Ma większą samoświadomość.
Tak. Wie, że jeden słabszy występ nie definiuje go jako biegacza.
Ta kluczowa myśl, która wybrzmiewa w opisach tego etapu, to świadomość, że ostatecznie sukces lub porażka w bieganiu, rozumiane jako taka długoterminowa satysfakcja i rozwój, zależą w dużej mierze od nastawienia umysłu. Od interpretacji zdarzeń, a nie tylko od obiektywnych wyników.
Czyli można powiedzieć, że sportowiec traktuje bieganie bardziej jak rzemiosło, taki proces ciągłego doskonalenia, a nie tylko arenę do walki.
Można tak powiedzieć. To jest etap, na którym docenia się drogę równie mocno, co sam cel. Rozumie się znaczenie cierpliwości, konsekwencji i takiego inteligentnego podejścia do treningu. Ale
Ale...
to jeszcze nie koniec tej ewolucji według Gallowaya.
Serio?
Jest jeszcze jeden, piąty etap.
Co może być ponad takim świadomym, analitycznym sportowcem? Wydawało mi się, że to już szczyt.
A jednak
Wreszcie dochodzimy do etapu piątego, który Galloway nazywa bardzo prosto. Biegacz.
po prostu biegacz.
Tak, w jego koncepcji to nie jest jakiś powrót do początków, ale raczej taka synteza i transcendencja poprzednich wcieleń. Prawdziwy biegacz, w tym rozumieniu, czerpie to, co najlepsze z każdego etapu. Integruje te wszystkie doświadczenia w taką harmonijną całość.
Czyli ma coś z każdego.
Dokładnie. Ma w sobie tę ciekawość i pasję odkrywania jak początkujący, ceni równowagę, zdrowie i radość z samego ruchu jak entuzjasta. Nie brakuje mu ambicji i chęci sprawdzania się jak zawodnikowi, ale potrafi te ambicje mądrze ukierunkować i kontrolować. No i posiada wiedzę, świadomość i to analityczne podejście sportowca, ale Mhm. nie jest już niewolnikiem planów i cyferek.
A, rozumiem. Co więc tak naprawdę wyróżnia ten etap? Jak podkreślają te materiały, na tym poziomie największą, taką najgłębszą radość sprawia samo doświadczenie biegania.
Sam proces.
Tak. Proces staje się celem samym w sobie. Każdy bieg, czy to jest szybki interwał, czy długie, spokojne wybieganie, czy nawet taki regeneracyjny trucht, jest doceniany za to, czym jest.
Mhm.
Zawody, jeśli biegacz w nich startuje, stają się bardziej okazją do świętowania formy, do spotkania z innymi pasjonatami, do dobrej zabawy i sprawdzenia się. Ale ich wynik nie definiuje już poczucia wartości czy satysfakcji z bycia biegaczem.
Czyli radość płynie skądinąd.
Radość płynie z wysiłku, z bycia w ruchu, z kontaktu z własnym ciałem, z otoczeniem.
Brzmi trochę jak stan takiej biegowej nirwany. Czy to oznacza, że biegacz na tym etapie już w ogóle nie dba o wyniki, że rezygnuje z ambicji?
Niekoniecznie. To nie jest rezygnacja z ambicji, ale jej przewartościowanie i umieszczenie we właściwym miejscu.
Aha.
Biegacz nadal może mieć cele, może trenować mocno, starać się poprawiać swoje wyniki. Różnica polega na motywacji i perspektywie.
Rozumiem.
Robi to, bo to mu sprawia satysfakcję, bo lubi wyzwania, bo chce zobaczyć, na co go stać. Ale jego poczucie spełnienia jako biegacza nie jest już zakładnikiem tych wyników. Potrafi cieszyć się udanym treningiem niezależnie od tempa.
Docenić piękno poranka podczas biegu, wdzięczność za zdrowie, które pozwala na ruch.
To etap głębokiej harmonii z bieganiem.
Tak. Z aktywnością, akceptacją siebie i takiej radości płynącej z wnętrza, a nie tylko z tych zewnętrznych potwierdzeń, medali i czasów.
Dobrze, to dużo informacji. Więc y, co to wszystko oznacza dla kogoś, kto nas słucha i próbuje jakoś odnaleźć siebie w tych opisach? Podsumujmy. Mamy te pięć etapów. Początkujący, entuzjasta, zawodnik, sportowiec i wreszcie biegacz. Czy to jest jakaś sztywna drabina, po której trzeba się koniecznie wspinać, krok po kroku?
Absolutnie nie. I Galloway to bardzo mocno podkreśla. To nie są jakieś sztywne kategorie, ani obowiązkowa ścieżka. To jest raczej model opisujący pewne typowe fazy ewolucji mentalnej i motywacyjnej, przez które osoba biegająca może przechodzić. Ale nie musi.
Czyli nie każdy musi przejść przez wszystkie etapy.
Niekoniecznie. Co więcej, to nie jest droga jednokierunkowa. Możemy na pewien czas cofnąć się do wcześniejszego etapu. Na przykład sportowiec pod wpływem jakiejś nowej grupy biegowej może na chwilę wrócić do mentalności zawodnika. To się zdarza.
Można też mieć cechy z różnych etapów jednocześnie.
Oczywiście, ktoś może być analitycznym sportowcem w planowaniu treningu, ale podczas samych zawodów czerpać taką czystą radość jak entuzjasta. To wszystko jest płynne.
Czyli kluczem jest tak naprawdę świadomość, zrozumienie tych mechanizmów, które w nas działają.
Dokładnie. Świadomość istnienia tych etapów, ich charakterystyki, tych potencjalnych korzyści, ale i pułapek daje nam po prostu narzędzia do lepszego zarządzania własną biegową podróżą.
Pomaga zrozumieć siebie.
Tak, pomaga zrozumieć, dlaczego czasem czujemy frustrację, dlaczego tracimy motywację, albo dlaczego to, co kiedyś nas cieszyło w bieganiu, teraz już nie wystarcza. Pozwala świadomiej nawigować przez te kryzysy i wyzwania.
Mhm.
I tu warto przytoczyć taką myśl, która pojawia się w tych źródłach. Tylko nielicznym biegaczom przypada olimpijskie złoto, ale każdy może dobiegać na metę każdego biegu, czując się jak mistrz.
Piękne.
Prawda. Zrozumienie tych pięciu wcieleń, tej wewnętrznej ewolucji, pomaga osiągnąć ten stan mistrzostwa. Mistrzostwa na własnych warunkach, czerpiąc z biegania to, co dla nas osobiście jest najważniejsze na danym etapie życia i rozwoju.
To jest bardzo optymistyczna i taka wzmacniająca perspektywa. Pokazuje, że bieganie to nie jest tylko sport, ale też no, fascynująca podróż w głąb siebie.
Zdecydowanie tak. A na koniec może zostawię słuchaczy z jedną taką myślą do dalszej refleksji. Ona trochę wykracza poza sam model Gallowaya, ale wydaje mi się taką naturalną konsekwencją tej naszej dyskusji.
Słuchamy uważnie.
A co jeśli prawdziwa biegowa dojrzałość nie polega na takim sztywnym dążeniu do osiągnięcia tego piątego idealnego etapu biegacza i pozostaniu w nim na zawsze? Może prawdziwe mistrzostwo to jest coś innego?
Co na przykład?
Może to jest umiejętność świadomego żonglowania perspektywami wszystkich pięciu wcieleń.
Zdolność do czerpania z każdego z nich tego, czego akurat potrzebujemy w danym momencie życia czy cyklu treningowym.
Czyli elastyczność.
Tak. Czasem potrzebujemy tej dziecięcej radości odkrywania jak początkujący, żeby przełamać rutynę. Czasem potrzebujemy ambicji i determinacji zawodnika, żeby zmierzyć się z jakimś trudnym wyzwaniem. A czasem mądrości i spokoju sportowca czy biegacza, żeby docenić proces i zadbać o regenerację.
Mhm.
Może kluczem nie jest dotarcie do mety tej ewolucji, ale właśnie ta elastyczność, samoświadomość i umiejętność adaptacji perspektywy do bieżących potrzeb. Warto się chyba nad tym zastanowić, przyglądając się własnej, unikalnej i niepowtarzalnej biegowej ścieżce.
To już wszystko w tym materiale. Jeśli interesuje Cię poszerzenie wiedzy o bieganiu, to koniecznie odwiedź naszą stronę internetową w w w kropka akademia biegu kropka p l. Na naszej stronie stworzysz swój spersonalizowany plan treningowy.